Nagrywaj no.
Dobra, już.
Siadaj.
Dawaj Maciek je.
Oto kurwa eksperyment.
Nie gadaj za dużo.
Dupa.
Piotrek! No. Bardzo, bardzo wolno, bo hamulcy nie mam.
Teraz nie masz hamulcy?
A bo jak
A no to my będziemy hamować.
O kurwa,
O, czekaj.
O kur...
I poszli.
Dobra, dawaj! Czekaj, kurwa, wyślizgam trochę.
Kręci się?
No
Tak.
Karlin, kur...
No nie zasłaniaj, gruby.
Ciągnij. Poszło, kurwa, po betonie, konie.
Pięknie. Pa, pięknie, kur...
Ale to wymyśliłem, jestem zajebisty.
Król osłoń.
A, bo nie ma hamulca, kurwa. Hamować. Ale to wiesz, to koło to hamuje za ciebie. Pizdę, bo to bokiem poleci.
I na gołębiów możesz jechać, ty, stary.
Nie ma, ale cały czas. Zajebało coś. Ale jedzie, kurwa.
Gruby, nie próbuj.
Coś się odjebało, łatwo nie jest, kurwa. Coś się
Kurwa, gruby jaki break. Kurwa, trzeba rozbiegać nogi, bo zimno. Proszę, proszę.
Jak to jest kurwa ślisko.
Ej, prezydenta kurwa wiozą!
Joszko, daj mi autograf, nawet cię nagrywam. Pokaż mordę. Pokazałem, widziałem już.
Wyjebiesz się, to nie wyhamujesz.
Grubemu kurwa rób cały widać.
Jaka jest kurwa
Grube dupa ci widać.
Czekaj na...
Kurwa, elegancko obsłużony.
Ale jest Zuk! Pchaj go! Idź tam pchnąć Wasika! Nie zatrzymuj się! Czemu? Idź tak go pchać!
Pchaj go!
Zostaw ten telefon!
Wjeżdżać!
Co?
Ja mam wjeżdżać!